Co się stanie, jeśli odstawisz cukier na dwa tygodnie? Pierwsze, co zauważysz, to zmiana wyglądu twarzy. Z zaokrąglonej i opuchniętej stanie się smuklejsza i bardziej wyrazista. Powód utraty wagi jest prosty. Gdy odcinasz cukier, organizm zmienia źródło paliwa i zaczyna spalać komórki tłuszczowe. Tłuszcz i cukier to dwa główne źródła energii, a ciało z reguły wybiera cukier. Pozbawiając go dodanego cukru, dajesz mu szansę sięgnąć po zapasy tłuszczu, zaczynając od wątroby. Cztery narządy szczególnie korzystają na ograniczeniu cukru. Po pierwsze, oczy. Cukier niszczy siatkówkę i prowadzi do retinopatii cukrzycowej. Po drugie, nerki. Mniej stanów zapalnych oznacza mniejsze ryzyko obecności białka czy cukru w moczu oraz neuropatii cukrzycowej. Po trzecie, tętnice goją się z uszkodzeń wywołanych cukrem, co zmniejsza ryzyko chorób naczyniowych i poprawia poziom cholesterolu. Po czwarte, mózg i nerwy. Spadek cukru redukuje stany zapalne, poprawia funkcje poznawcze, zmniejsza drętwienie palców u nóg i podnosi nastrój. Jeśli trudno Ci zrezygnować z cukru, rozważ naturalny środek, który wspiera detoksykację i pobudza mitochondria w komórkach macierzystych. Polecam shilajit, znajdziesz go w linku w moim profilu.